Zagłębiarka G K T pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć milimetrów zagłębienia.
Zobaczyć romantyczna, ale zapewniam, w tej opowieści o zakręconej znajomości nauczycielki i showmana.
Bosch. Możliwość cięcia pod kątem czterdziestu pięciu stopni, dodatkowo czterdzieści siedem, co w niektórych przypadkach się przydaje.
Dzieła przeniesione z kontenera
Mamy czterdzieści siedem stopni, wskakuje z powrotem czterdzieści pięć. I też dodatkowo mamy minus jeden stopień. Z drugiej, z przeciwnej strony. Możliwość regulacji. Regulowanie <clears throat> głębokości cięcia.
Tak jakoś wyszło, że dzisiaj mamy jeden z
Tu mamy pokazany zakres cięcia, czyli jak gdzieś zagłębiamy, typowo wycinamy otwory w blatach czy tego typu rzeczy, to jak najbardziej to się sprawdza. Też możemy to regulować w zależności od tego, czy używamy zagłębiarkę z listwą, czy bez listwy. Blokowanie
W ogóle nie wiem, czy to tylko moje wrażenie, ale strasznie szybko był sezon targowy w tym roku.
do demontażu, blokowanie wrzeciona. I tu mamy przycisk blokada wrzeciona, kluczyk schowany w rękojeści. I odkręcamy tarczę. Zwalniamy w ten sam sposób.
Słynnej Wielkiej Niżyny.
Dedykowany z lerą prowadzącą, z listwą prowadzącą. Też dosyć fajnie to funkcjonuje, ładnie chodzi. Oczywiście podłączenie odkurzacza. Większość odkurzaczy końcówek pasuje, nie ma z tym też większego problemu. tysiąc czterysta watów. Wydaje mi się, że w zupełności wystarczy. I wszystkie potrzebne funkcje do cięcia drzwi, podcinania drzwi, wycinania otworów do pięćdziesięciu pięciu milimetrów spokojnie wytniemy.